Szczęść Boże, coś wam powiem. Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtownie zdobywają je. A więc jest to wariactwo, bo jak inaczej to nazwać? Wmawia się, że mamy być opanowani, spokojni, grzeczni i kulturalni. Tak, tacy mamy być względem siebie, bo inaczej to będzie przemoc z naszej strony. A o sprawę zbawienia powinniśmy zabiegać z całą gwałtownością, która w nas jest. I bardzo mi się podoba to określenie, żeby być Bożym wariatem. Tak właśnie są postrzegani ludzie, którzy faktycznie Boga stawiają na pierwszym miejscu przed zyskiem i pozycją społeczną. Tak widzi się ludzi, którzy trzymają się zasad moralnych, zamiast wybierać światowe bezkrólewie i brak jakichkolwiek granic w zachowaniu. Królestwo Boże samo się nie zdobędzie, jeśli my nic w tym kierunku nie zrobimy. Trzeba zaplanować nasze działania i być gwałtownikiem. To znaczy, trzeba będzie niekiedy siłą wyrywać nasze życie z rąk tych, którzy nie chcą słyszeć o Bogu, o wierze, o Kościele i świętości. Którzy będą deptać nasze zasady i naukę, którzy będą chcieli wpływać na nasze sumienia, jeśli chodzi o wartość ludzkiego życia, małżeństwa czy rodziny. Skoro dziś Jezus stawia za wzór Jana Chrzciciela, to właśnie on taki był. Mówił prawdę, żył nią i się jej nie wyparł aż do śmierci. Potrafił powiedzieć w oczy królowi, że pobłądził, może by król się opamiętał. Jednak macki grzechu, w jaki wpadł, były silniejsze. Człowiek gwałtowny to nie jest człowiek gwałtu. Cechuje go radykalizm i gorliwość. Wyróżnia się także skruchą i ascezą i słuchaniem Słowa Bożego. Bo to wszystko potrzebne jest do osiągnięcia Królestwa Bożego już tu, na ziemi. Ale są też inne cechy, które powinien mieć taki gwałtownik w sobie. Są nimi cichość i pokora, które pozwalają iść zupełnie inną drogą niż ta, którą idzie większość społeczeństwa. Tak więc na każdym kroku człowiek idący ku Królestwu Bożemu będzie spotykał się z oporem. Jezus, mówiąc o Janie, wydaje najlepszą opinię, jaką można wystawić. Pokazuje przez to, że zasady Starego Przymierza były odpowiednie do tego, żeby wejść na drogę Nowego Przymierza. I tak jak wtedy żyło się według zasady oko za oko, a ząb za ząb, tak od dziś dobra nowina, czyli Ewangelia, niesie nowo prawo. Zło dobrem zwyciężaj. Tym samym ta gwałtowność wpływa na nas, którzy nie raz i nie dwa gotujemy się do walki. Kipi w nas złość na różne przeciwności. Ale musimy się powstrzymać, bo inaczej nie będziemy się niczym różnić od tych, którym sprawy Boże są obce. Dlatego pójście drogą Ewangelii prowadzi nas wąskimi drogami i ciasnymi drzwiami, by wszystko, co jest zbędne w naszym życiu, zostawić i poczuć się wolnym. Kto ma uszy, niechaj słucha. Tak kończy się dzisiejszy fragment. Cóż więc dotarło do naszych uszu, żebyśmy wyraźnie zaakcentowali to w naszym życiu?
To, że Bóg pociąga nas swoim słowem w głąb. Bowiem słowo nie tylko dociera do nas z zewnątrz, ale także rodzi się wewnątrz nas. I kiedy nad nim się pochylamy, usłyszymy więcej niż rozumiemy na co dzień. Tak więc nie tylko słuchajmy, ale także prośmy także o zrozumienie tego, jak stać się gwałtownikiem w drodze do Królestwa. Niech Pan nam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.